Salazar Slytherin był wężousty. On też gadał z nimi.
No właśnie. Teraz cała szkoła pewnie myśli, że jesteś jego prapraprawnukiem.
Witajcie, kochani. Dziś kontynuujemy miniserię na temat założycieli Hogwartu. W dzisiejszym odcinku przedstawimy najpewniej najbardziej niegodziwego, a przynajmniej najbardziej ortodoksyjnego z założycieli. Mistrza węży Salazara Slytherina. Tak jak w poprzednich odcinkach przedstawię jego historię, charakter czy umiejętności i postaram się wyciągnąć absolutnie wszystko, co można o nim znaleźć. Usiądźcie wygodnie i zaczynajmy. Salazar Slytherin urodził się najpewniej przed 976 rokiem w Anglii lub Irlandii i wychował się w rodzinie czystej krwi mieszkającej na bagnistych terenach. Salazar, tak jak i jego rodzina, posiadał bardzo rzadki dar rozmowy w języku węży. Różdżkę Slytherin stworzył samodzielnie z drzewa wężowego, a rdzeniem był róg lub kieł bazyliszka. Oczywiście wiadomo, że Salazar wraz z przyjaciółmi Godrykiem, Roweną i Helgą zbudowali zamek Hogwart i założyli tam szkołę około 993 roku. Wydawało się, jakby Salazar w porównaniu do innych założycieli był wyjątkowo restrykcyjny podczas wybierania uczniów, którzy mieli dostąpić zaszczytu bycia w jego domu. W potencjalnych uczniach szukał zaradności, sprytu, pewnego braku poszanowania zasad, przebiegłości, ambicji i oczywiście statusu krwi. Kolorami jego domu było srebro i szmaragd, a symbolem był wąż. Wiadomo oczywiście, że w pewnym momencie Salazar wyszedł z propozycją, aby do szkoły nie przyjmować dzieci urodzonych w rodzinach mugolskich. Jak wiadomo, założyciele nie zgodzili się na ten pomysł, co doprowadziło do rozbratu między nimi i ostatecznie do odejścia Salazara ze szkoły. Jak wszyscy wiemy, Slytherin przed odejściem z zamku zbudował komnatę tajemnic, w której ukrył bazyliszka, a samą komnatę otworzyć mógł tylko jego prawowity dziedzic. Niestety nie mamy pojęcia, jak zmarł Salazar Slytherin, ale wśród fandomu jest dosyć popularna teoria, że założyciel domu węża niedługo przed śmiercią odwiedził Hogwart, pogodził się z resztą założycieli i zmarł w zamku. Salazar zostawił po sobie wiele rzeczy, nie tylko przedmiotów, ale i poglądów. Oczywiście najsłynniejszym, co po sobie pozostawił, był tzw. medalion Salazara Slytherina. Nie wiadomo, jakie miał właściwości, ale biorąc pod uwagę umiejętności Salazara, z pewnością był potężnym przedmiotem. Po wielu wiekach medalion trafił do rąk Meropy Gaunt, która sprzedała go w sklepie Borgina i Burkesa za 10 galeonów. Stamtąd za astronomiczną sumę odkupiła go czarownica Hepzibah Smith, która lubiła piękne przedmioty. Hepzibah odwiedzał młody Tom Riddle, którym staruszka była zauroczona. Pod wpływem uroku chłopaka czarownica pokazała mu swoje dwa największe skarby: czarkę Helgi Hufflepuff oraz właśnie medalion Salazara Slytherina. Riddle postanowił zabić staruszkę i zrzucić winę na jej skrzatkę Bójtkę, po czym zmienił medalion w swojego Horcruxa. Umieścił go w nadmorskiej jaskini i ochronił go przy pomocy eliksiru rozpaczy oraz armii Inferiusów. Początkowo został on wykradziony przez Regulusa Blacka i zabrany do domu Blacków przez Stworka, a stamtąd po latach ukradł go Mundungus Fletcher, któremu zarekwirowała go Dolores Umbridge. Ostatecznie po walce w Ministerstwie Magii medalion trafił w ręce Harry'ego, Rona i Hermiony i po wielu miesiącach Ronowi udało się go zniszczyć za pomocą miecza Godryka Gryffindora.
Kolejną pamiątką po Salazarze była jego różdżka, którą nauczył umiejętności zasypiania, a sama różdżka była przekazywana członkom rodu Slytherin aż do XVII wieku. Wtedy to przeszła w ręce rodu Gaunt, a dokładniej Gormlaith Gaunt. W 1620 roku różdżka została skradziona ciotce przez Isoldę Sayre i wraz z nią trafiła do Ameryki, gdzie była używana do budowania szkoły. Została jednak uśpiona przez Gormlaith, kiedy ta zaatakowała swoją siostrzenicę, jak i jej szkołę. Niestety różdżka stała się bezużyteczna po śmierci Gaunt, ponieważ Izolda nie wiedziała, jak wybudzić ją ze snu. Różdżka ostatecznie została zakopana poza błoniami Ilvermorny, a na jej miejscu wyrosło akacja xiphophila, drzewo o silnych właściwościach leczniczych. Co do poglądów Salazara, to najsłynniejszymi kontynuatorami myśli Slytherina byli śmierciożercy pod wodzą Voldemorta. Wywołali oni aż dwie wojny czarodziejów, a w 1997 roku Voldemort przejął brytyjskie Ministerstwo Magii, przez co Mugolaki straciły jakiekolwiek prawa i traktowani byli jak obywatele najgorszej kategorii. Salazar zbudował w podziemiach zamku komnatę tajemnic, w której ukrył bazyliszka, który miał oczyścić szkołę z nieczystych, zdaniem Salazara, uczniów. Przez setki lat komnata pozostawała nieodkryta. Mimo tego, że szkołę zapewne przeszukiwano wiele razy, to nikomu nie udało się na nią trafić. Trwało to aż do 1942 roku, kiedy to na piątym roku w Hogwarcie był Tom Marvolo Riddle, potomek Slytherina. Udało mu się odnaleźć wejście do komnaty i wypuścić bazyliszka, aby oczyścił szkołę z uczniów nieczystej krwi. Potwór spetryfikował kilka osób, aż w końcu zabił jedną uczennicę, Martę Warren. Szkoła w tamtym czasie znalazła się na skraju zamknięcia. Riddle, przerażony, że pozbawią go jedynego domu, zrzucił całą winę na trzeciorocznego Rubeusa Hagrida, półolbrzyma znanego ze swojego zamiłowania do dziwnych stworzeń. Riddle zamknął komnatę, a Hagrida uznano za winnego, ale dzięki wstawiennictwu Dumbledora chłopak mógł zostać w szkole, co prawda już nie jako uczeń, a jako gajowy, ale przynajmniej nie został wykluczony mimo złamania różdżki. Kolejne otwarcie miało miejsce dokładnie 50 lat później, czyli w 1992 roku. Schemat był bardzo podobny: spetryfikowani uczniowie, mroczne napisy na ścianach i ogólny terror w szkole. Tym razem również odpowiedzialny był za to Tom Riddle, choć nie bezpośrednio. Udało mu się opętać Ginny Weasley przy pomocy swojego dziennika, który podrzucił jej Lucius Malfoy w Esach i Floresach przed rozpoczęciem roku szkolnego. Dziewczyna przelewała w dziennik swoje emocje i sekrety, a ukryte w środku wspomnienie młodego Voldemorta powoli przejmowało jej ciało i energię życiową. Dzięki temu udało mu się przy pomocy dziewczyny wielokrotnie otworzyć komnatę i wypuścić bazyliszka i napuścić go na uczniów. Tym razem otwarcie komnaty nie skończyło się śmiercią żadnego ucznia, ponieważ Harry Potter z pomocą Rona i Hermiony dostał się do komnaty, uratował Ginny, zabił bazyliszka i pozbył się wspomnienia Voldemorta, niszcząc jego dziennik i ukrytego w nim Horcruxa. Od tamtej pory komnata stała zamknięta i nie budziła już grozy. Została jednak otwarta jeszcze raz, po raz ostatni, przez Rona i Hermionę w czasie bitwy o Hogwart. Poszli do niej, aby wyciągnąć jeden z kłów bazyliszka z jego szkieletu, ponieważ była to jedna z niewielu substancji zdolna do zniszczenia Horcruxa.
Salazar został przedstawiony na posągu w Komnacie Tajemnic jako mężczyzna o wyglądzie starożytnym i przypominającym małpę. Miał długą, białą i cienką brodę opadającą prawie do dołu jego szat. Był wysoki, smukły, miał blado-szare oczy i najczęściej nosił bardzo długie szaty. Co do jego charakteru, to najbardziej znany był ze swojej przebiegłości i determinacji, czyli cech, które najbardziej cenił wśród uczniów swego domu. Sam Salazar wydawał się także człowiekiem, który nie cofnie się przed niczym, aby tylko dostać to, czego pragnie. Udowadnia to choćby jego stworzenie Komnaty Tajemnic i ukrycie w niej bazyliszka, aby ten pozbył się wszystkich niegodnych nauki uczniów. Właśnie ta bezwzględna i ortodoksyjna ideologia a propos supremacji czarodziejów przesączyła się na wielu czarnoksiężników w przyszłości, w tym na najsłynniejszego z nich, czyli Lorda Voldemorta. Slytherin był też z pewnością próżny, ponieważ zadał sobie trud umieszczenia swojego tytanicznych rozmiarów posągu w Komnacie Tajemnic, czego nie zrobił żaden z pozostałych założycieli. Właśnie ta próżność Salazara najpewniej została przekazana jego potomkom, ponieważ ród Gaunt na wiele pokoleń przed matką Voldemorta roztrwonił cały swój majątek i zarówno Meropa, jak i Marvolo i Morwin żyli w skrajnym ubóstwie, obnosząc się tymi kilkoma pamiątkami przekazanymi przez poprzednie pokolenia. Salazar jako jeden z założycieli był bardzo potężnym czarodziejem, nazywanym jednym z czterech najpotężniejszych czarodziejów swoich czasów. Tak jak reszta założycieli, zapewne opanował wszystkie podstawowe dziedziny magii w stopniu wybitnym. Oczywiście najbardziej znany był ze swojej zdolności do rozmowy z wężami, dzięki której był w stanie zapanować nad bazyliszkiem. Z racji na to, że była to rzadka umiejętność, to każdy czarodziej, który ją posiadał, uważany był za potomka Slytherina. Bycie wężoustym łączone było z czarnoksięstwem, choć według Dumbledora nie każdy wężousty jest zły, choćby na przykład taki Harry Potter. Salazar zasłynął także z wyhodowania bazyliszka, który później mieszkał w Komnacie Tajemnic. Był także z pewnością wybitnym wytwórcą magicznych przedmiotów. Bardzo prawdopodobne jest, że on sam stworzył swój słynny medalion, któremu przypisywane są magiczne zdolności i samodzielnie stworzył także swoją własną różdżkę, która zdecydowanie była wyjątkowym przedmiotem, ponieważ nauczył ją umiejętności zasypiania, o czym opowiadałem nieco wcześniej. Według słów samej J.K. Rowling, Slytherin został nazwany na cześć portugalskiego dyktatora Antonio de Oliveira Salazara, który rządził w latach 1932-1968. Samo imię Salazar oznacza starą salę, z kastylijskiego sala i baskijskiego zahar. Jest jeszcze możliwość, że nazwisko Slytherin może odnosić się do słów chytry oraz ślizgać się, która jest formą poruszania się węży, prawdopodobnie nawiązując do ich rzadkiej zdolności rozmawiania z wężami, zwanej wężoustwem. Co do powiązań rodzinnych, to oczywiście z Salazarem jest spokrewniona na przykład rodzina Gaunt, czy poprzez późniejsze małżeństwa rodzina Black, Malfoy, Peverell, Potter czy Weasley. Oczywiście najsłynniejszym potomkiem Slytherina jest Lord Voldemort. Ostatnim męskim potomkiem spokrewnionym Slytherinem był też właśnie Voldemort. Jeśli jednak weźmiemy pod uwagę przeklęte dziecko, to ostatnią żyjącą potomkinię Slytherina była Delfini.
Zbliżając się do końca, mam pewne ciekawe przemyślenie dotyczące Salazara, którym chciałbym się z wami podzielić. Zawsze wydawało mi się, że jego przekonanie a propos wyższości czystej krwi nad tą brudną wynikało bardziej ze strachu niż pogardy. Oczywiście jego fasada była taka, że on uważał ich za gorszych, ale według mnie chodzi tu bardziej o strach, że ktoś ze świata Mugoli ma dostęp do ich świata i wiedzy. No bo spójrzcie na to w ten sposób. Charłaki rodzą się wyjątkowo rzadko, a przynajmniej w porównaniu do czarodziejów rodzących się wśród Mugoli. Według mnie to napawało Slytherina strachem, że ktoś teoretycznie im wrogi, czyli właśnie osoba z rodziny Mugoli, dołącza do ich społeczności i będzie uczyć się ich tajemnej wiedzy na temat magii. Możecie się oczywiście ze mną nie zgadzać i chętnie poznam wasze zdanie, więc proszę napiszcie je w komentarzach, ale po prostu według mnie, poza oczywiście pogardą, jaką czuł według Mugoli, to jednak najważniejszym czynnikiem, który wpływał na jego podejście, no był właśnie strach. Na koniec jak zawsze kilka ciekawostek. Salazar w czerwcu 2007 roku został wybrany czarodziejem miesiąca na oficjalnej stronie J.K. Rowling. 15 kwietnia 2020 roku indyjscy naukowcy odkryli nowy gatunek węża z rodziny żmijowatych, którego postanowili nazwać na cześć wężoustego współzałożyciela Hogwartu. Harry nie jest w rzeczywistości bezpośrednim potomkiem Salazara Slytherina, choć jest dalekim kuzynem Lorda Voldemorta, ponieważ oboje pochodzą z rodziny Peverell. Chociaż jego jedynym znanym potomkiem w 2020 roku była Delfini, Salazar mógł mieć także potomków w Ameryce za pośrednictwem Marty Stewart, czyli córki Isoldy Sayre i Jamesa Stewarta. Na dzisiaj ode mnie to tyle. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Jeśli tak, to oczywiście zostawcie łapkę w górę i komentarz dla zasięgu. Napiszcie też, co Wy uważacie o Salazarze, a jeśli podobają Wam się moje filmy, to zostawcie suba na kanale, bo to potężny motor napędowy do mojej pracy. Widzimy się w kolejnym materiale. Trzymajcie się. Cześć!